Podejdź, podejdź! Lecę!
Ładne to było. Żartuję, no co ty. Możesz jeździć w koło. Nie.
Strony!
Ale ładnie wziąłeś jakoś. Ale nie wybijają, grają. Ale zobacz.
A po fartonu?
Dobrze, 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 dobrze.
45 minut tylko. Szkoda, że pogoda pokrzyżowała nam plany. No, szkoda mi zespołu Gryfa, który musiał odbyć podróż tutaj ze Słupska i praktycznie po to, żeby 45 minut pobiegać po boisku. Co do samego przebiegu, no Gryf cofnął się defensywnie, ustawił się na to, żeby przyjmować nas na swojej połowie, spróbować wyprowadzić kontry. Natomiast mając w nogach już troszeczkę przez te 5 dni zgrupowania, no ta gra nie była taka, jakiej bym sobie życzył. Widać ewidentnie, że jest zmęczenie zawodników. Niemniej jednak uderzyliśmy dwie bramki, trzecią z pozycji spalonej. No tam zawodnik, który uderzył, miał pretensje, że nie było spalonego, ale wiadomo, jak oni do tego podchodzą. No w każdym bądź razie, mówię, wynik jest drugorzędną sprawą przy tych sparingach.
Cieszy to, że parę akcji było, że piłką udało się pograć, aczkolwiek boisko od samego początku było bardzo grząskie i ciężkie, bo woda stała na nim. Także myślę, że przy tak trudnych warunkach no troszeczkę udało się tam zrobić, ale mówię, 45 minut to szkoda, szkoda, że tylko tyle i mogę podziękować Gryfowi, że przyjechali, bo nie moja wina, że pogoda tak pokrzyżowała nam plany, ale byłby całkiem fajny, pożyteczny sparing.
No trudno tak powiedzieć, bo warunki były takie do grania. Dwie drużyny miały w sumie takie same, ale myślę, że nieźle się w ofensywie prezentowaliśmy, mimo niestrzelonych bramek, to do wielu sytuacji doszliśmy, ale no linia obrony dzisiaj grała praktycznie pierwszy raz i było to widać. Dwie bramki stracone. Myślę, że tutaj będziemy dalej poszukiwać i testować ludzi. Faktycznie niektórzy przyjechali i nawet nie mieli możliwości rozegrania, więc pozytywnie, bez kontuzji, dobre, dobre warunki. Szkoda, że tylko 45 minut mogliśmy grać.